Potem, serio wy się dziwicie, że się rozjebałem? Oczywiście, że się rozjebałem. Ja pierdolę, co jest w tym dziwnego, kurwa? Ja gardzę, kurwa, narkotykami, jestem normalny, ja nie ćpam, jestem normalny. Więc gardzę nienormalnymi ludźmi! Więc się rozjebałem! Podpisał, może ją poznać, pokazywała mu cycuszki, które ledwo co wyrosły, pokazywała mu <laughs> piramidki właśnie.
Piramidki tak zwane. No nie wiem, jak poszukujesz challenge'u, to wypierdalaj na Mount Everest.
Nie wiem, Sergiusz, ja tylko zaznaczę, że jeżeli chodzi o Sandrę, to tylko majtki powąchałem, więc nie pierdol.
Dobra, go. Mamy ten. Co ty kurwa robisz?
No.
Kurwa, live już się rozpoczął.
Serio?
Kurwa, gościu, zjadłeś gluta na samym starcie.
<laughs> A widać mnie? Widać mnie?
Czekaj. Tak, widać cię.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Rozkoszna uczta. No nic.
Jak my mamy poważne studio eksperckie przeprowadzić, jeśli za każdym razem, kiedy jest pokazana twoja kamera, to ty jesz gluty. Kamerzysta nie jest święty i to najprawdopodobniej dzisiaj dobitnie zostanie wyjaśnione. Tylko ja z góry bym prosił o jedną rzecz, o której cały czas mówię. To, że ktoś jest turbo chujowy, to nie znaczy, że druga osoba automatycznie, to nie jest, to się nie równoważy tak, że wszyscy jesteśmy dobrzy, a jeśli ktoś jest chujowy, to ja jestem jeszcze lepszy. Więc jest tutaj duża możliwość, ja właśnie w tym upatruję ten temat, że być może kamerzysta jest na samym dnie jako człowiek, nie wiem, dzisiaj spróbujemy do tego dojść, ale Fagata jest niewiele wyżej.
Znaczy wydaje mi się, że...
Fagata jest niewiele wyżej, a jeśli Fagata jest na samym dnie, to kamerzysta puka od spodu.
Znaczy wydaje mi się, że oni...
Dobra, ja bym chyba zaczął od filmu Kruszwila, o którym wszyscy piszą. Ja go nie widziałem. I dlaczego on jest ciekawy? Bo kamerzysta i Kruszwil to było kurwa, to był jak palec i paznokieć. To było kurwa razem. To było razem, w pewnym momencie nie było razem. Widzieliśmy takie, nawet bym to zaczął nazywać frajerskie akcje, jak podbieranie sobie psów do nagrywek. Czy tam współpraca, czy tam...
O, no to ładnie to określiłeś, psów.
Nie było żadnego filmu wrzuconego pierwszego. Pierwsze co było chronologicznie to Fagata, to Fagata na mental breakdownie.
Instastory. Instastory.
Opowiadała, wrzucała zdjęcie kamerzysty i ja równolegle również dostawałem na Discorda, nie wiem skąd te screeny wyciekały, jakiś kutas odbity w słuchawce
No nie w słuchawce, tylko akurat w tym takim nosku, który pociągasz, żeby odpalić wodę.
od prysznica.
W nosaczu.
Czyli po prostu w kranie.
Nosacz odbity w nosaczu, o.
No, ja nie wiem też, czy to był jego penis, ja takich... Poza tym ja nie...
Ja po kształcie poznałem, to był jego akurat.
A skąd wiesz, jaki kształt...
Skąd wiem? No bo mam siostrę 13-letnią, nieważne zresztą. Przejdźmy do konkretów.
Czy kamerzysta wysyłał penis twojej siostrze? 13-letniej?
Tego nie powiedziałem.
Ale mam takie pytanie, bo znamy się 5 lat. Od kiedy ty masz, kurwa, siostrę? <laughs>
<laughs>
Dobra, jedziemy. Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, dur!
Lecimy durnie.
Lecymy, lecymy, lecymy!
Jestem Marek, moi drodzy, dzisiaj nie będzie filmu takiego jak zwykle, ponieważ czuję się wręcz zobowiązany.
A co jeśli, ja tylko tu przerwę na chwilę, bo chcę jedną rzecz powiedzieć, bo dzisiaj nie będzie takiego filmu jak zwykle. A co jeśli Kruszwil po tym filmie stwierdzi, że już nie chce nagrywać chujowych filmów i zawsze będzie nagrywał te niezwykłe filmy?
Dobra, weź już, przestań ćpać. No jest to kontrowersyjne, znaczy jest to, może nie to co kontrowersyjne, co najwyżej. Ja powiem szczerze, ja może nie powiem tego mówić, ale byłem świadkiem, kiedy widziałem, że no stół był ujebany, tak jak u Durczoka, no i kamerzysta jednym pociągnięciem nosa całego wyczyścił. Pozdro dla kumatych. Mówię szczerze, widziałem to na jednym afterparty, nie będę mówił na jakim, natomiast było widziane, zanotowane, te piękne oczy nie kłamią. Może nie piękne, ale oczy i nie kłamią. Po tym, serio wy się dziwicie, że się rozjebałem?
Bo jak to...
Oczywiście, że się rozjebałem, ja pierdolę, co jest w tym dziwnego, kurwa? Ja gardzę, kurwa, narkotykami, jestem normalny, ja nie ćpam, jestem normalny, więc gardzę nienormalnymi ludźmi! Więc się rozjebałem! Możesz kontynuować. Nienawidzę narkotyków.
Chciałem przypomnieć, że kto kocha swoją mamę, zostawia łapkę w górę, suba i dzwonek, a kto jej nie kocha, to niech tego nie robi. Ja powiem szczerze, ja na przykład Rafała zawsze wyzywam i oczerniam wśród znajomych. I tyle.
Dlaczego mi ręki nie podają? A to nie jest ważne, wiesz co mnie dziwi youtuberów?
Znaczy nie podałem ci ręki, bo grzebiesz w nosie i potem...
Pterodaktyl, wiem, ale
I mówisz, o pa co leci pterodaktyl.
wiesz co mnie najbardziej
A mnie jeszcze chciałbym powiedzieć, że najbardziej mnie wkurwia, jak krzyczysz, że był chrupiący.
podpisał, może ją poznać, pokazywała mu cycuszki, które ledwo co wyrosły, pokazywała mu <laughs> piramidki właśnie, które tam jeszcze, no bądźmy szczerzy, no, dotykałeś kiedyś cycek trzynastolatki?
Piramidki tak zwane. Nie.
A ja tak. I powiem ci, że są takie strasznie jeszcze miękkie, niedojrzałe.
Dobra, weź, kurde.
Nie no, żartuję, ale wiesz, nie bez powodu jestem detektywem.
Dwa wyjścia.
A co potrafisz na szybko wytropić?
No, co mogę potrafię wytropić na przykład? O, ja mieszkam z naturalem, z Murzynem i zawsze go wytropię, bo jak się zgubi, to wiem, że jak pójdę do klubu, to go znajdę na przykład, tak? <laughs> Więc wiesz, ja już po prostu znam pewne schematy.
Czy chodzi o bezsenność na pasażu Niepolda?
Chodzi o bezsenność. W ogóle mogliby nam zapłacić za lokowanie produktu. Co jeszcze potrafię? No, znalazłem godność ostatnio.
O! Ty ją gubisz często.
No wiem, ale znalazłem. Na razie trzymam szczelnie zamkniętą w kieszeni.
Proszę tak nie robić.
Znaczy wiesz, to jest to drama związana z Fagatą, więc temat faktycznie jest dosyć ciężki, nie oszukujmy się.
Tak, jest to gruby temat.
No jest to gruby temat,
Powiem tak, ja gardzę ogólnie jakimiś tutaj Leninami i Trockimi, ale mam jedną komunistyczną zasadę, że porówno, ja porówno ignoruję kobiety i mężczyzn na Instagramie, nie piszcie do mnie.
że kamerzysta kiedyś, pamiętam, on się wybielał, kiedyś miał taki depresyjny filmik na Instastory, gdzie mówił, że kiedyś dużo błędów popełnił, on się zmienił i tak dalej.
No.
Bo wiadomo, skąd się wziął kamerzysta? No wziął się od tego, że dzieci opierdalał na SMS-y. No i to było oczywiste, ludzie się z reguły nie zmieniają. No może przestał dzieci opierdalać na SMS-y, to zaczął chcieć, żeby dzieci za przeproszeniem opierdalały jemu. No sorry, no ja nie będę przebierał w słowach, no. Historia zatoczyła koło, jak to powiedział Kruszwil.
Dobra. Bardzo łatwo jest pokazać siniaka i powiedzieć, że ktoś uderzył.
No niby też racja, tym bardziej, że kto wudo napierdala. Ja z reguły jak miałem kobietę, to przez poduszkę to robiłem. Pójdź dalej.
<laughs> Dobra, weź, kurwa, nie mów takich rzeczy, bo potem, kurwa, wychodzisz na totalnego klauna.
Nie no, może nawet nie chodzi o to, że chodzę jak klaun, ale nie chcę też w sumie podpowiadać kamerzyście, co zrobić, żeby nie było dowodów, no. Przepraszam, nie, żartowałem.
A dobra, a teraz, dobra, mam pytanie.
Przez poduszkę też widać, nie róbcie tak.
Dobra, mam jedno pytanie.
No.
Co on nie, kurwa, midla zajebał, czy co?
No nie wiem, co on tam jej zrobi, może ugryzł, no nie mam pojęcia.
No nie, bo by były zęby. On i tak, a jeśli ćpa, to i tak ma wystarczająco słabe, więc raczej by nie gryzł.
No nie wiem.
Skąd wiesz, jak się pas odbija?
Let's see.
Bo kurwa parę razy mama w bojowym tutaj nastawieniu, kurwa, przyszła z wywiadówki, no co ci mogę powiedzieć?
Ty bez kitu, przypominam sobie, że ja kiedyś w lusterku też sobie dupę oglądałem po wywiadówce.
<laughs>
<laughs> Ej, serio, mówię, serio.
Kto nie dostał pasem, ten nie wie, kurwa, co to jest ten.
Najlepsze jest to, stary, że jak mama mnie biła, to się zawsze śmiałem, ale jak raz mi ojciec przypierdolił, to do dzisiaj do niego mówię, panie tato, nie? <laughs>
<laughs> A, to ja do pani mamy zawsze mówiłem, pani <laughs> mamo, a do taty mówiłem, co tam stary, bo to była tutaj, jest hierarchia, jest. No nie wiem, jak poszukujesz challenge'u, to wypierdalaj na Mount Everest.
Nie wiem, Sergiusz, ja tylko zaznaczę, że jeżeli chodzi o Sandrę, to tylko majtki powąchałem, więc nie pierdol.
Czyli to jest prawda. Czy przyznajesz teraz publicznie, że podczas przebywania w moim mieszkaniu wąchałeś jej majtki?
Dobra, wyobraź sobie hipotetycznie, że siedzisz na kiblu, masz erekcję i ci się rozładował telefon. No co masz zrobić? Wyobraź, ja nie miałem okazji pójść zrobić to prywatnie w pokoju, bo mi ciągle nachodziliście mnie i bałem się, że mnie przyłapiecie. Jak już byłem sobie zamknięty, to potrzebowałem jakiegoś bodźca z zewnątrz.
Rozładowany telefon był przyczyną. Nie, ja się jakby nie czuję odpowiedzialny.
A to były czyste czy zużyte majtki?
Po co miałbym czyste wąchać?
No bo nie wiem, bo może lubisz kokolino, kurwa.
Damn! Put your glasses back on.
Taki płyn do...
<laughs> Nie, nie przepadam.
Czy jest użyte? No to w sumie takie pytanie czysto anegdotyczne.
Ale nie uważasz, że jest to wina Sandry? Powiedz szczerze, czy ona mnie nie prowokowała? Czy gdyby Sandra nie chciała, żebym wąchał jej majtki, to zostawiłaby brudne majtki w łazience? No pomyśl!
Wydaje mi się, że w każdym cywilizowanym domu brudne rzeczy są w łazience z racji bliskości do pralki i różnych detergentów, bo wystarczy potem wyciągnąć i wsadzić.
No to nie wiem, jak ty żyjesz, ale ja brudne skarpetki wrzucam pod łóżko na przykład.
Oglądajmy dalej. Poczekaj, to może zanieśmy mu tą trumnę. Tylko musiałbyś tak ręce ułożyć i ten.
<laughs> Dobra, okej.
Tak?
Tak, to się
Dobra, to niesiemy mu.
Wrzucamy!
Koniec.
Wrzucamy!